Dzień dobry. Witam Państwa ponownie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać, jak ja robię kotleciki z piersi kurczaka, tak zwane devolaje. Normalnie są to kotlety, można powiedzieć, samym masłem, ale że ja tak nie przepadam bardzo za takim masłem wylewającym się. Zrobię z masłem czosnkowym, można również zrobić z normalnym masłem. Mam takie czosnkowe z ziołami, jak Państwo macie. Przy okazji proszę sobie kupić, bo to dodatek do różnych pieczonych mięs, kotletów jest naprawdę coś bardzo fajnego. I troszeczkę dam żółtego sera do środka, żeby były ciekawsze, żeby nie było takie nudne. A więc pokażę Państwu, co ja zrobiłam na początku. Tu mam tą pierś z kurczaka. Proszę wyciąć, to jest dla tych, co nie wiedzą. Ci, co wiedzą, proszę to po prostu ominąć. Tutaj wszystko trzeba było wyciąć, tak jak tutaj mam. Tutaj już dałam pieprz czarny, troszeczkę papryki. Zaczęłam już, ale później zapomniałam, że muszę Państwu pokazywać, a więc z obu stron posolić, popieprzyć, popaprykować. To są podstawowe w sumie przyprawy, można powiedzieć, do gotowaniu. Sól z obu stron, ponieważ ja już jajka nie solę i nic tam więcej nie robię. Ja wiem, z 3 łyżki, 5 łyżek nawet, z 5 łyżek oleju. Olej słonecznikowy, czy jeżeli Państwo lubicie rzepakowy, to proszę rzepakowy. W takim razie tutaj nakładam troszeczkę tego masełka. Tak mówiłam, nie za dużo. Ktoś, kto nie lubi, ktoś, kto lubi, proszę dać tyle, <clears throat> ile uważa. Proszę bardzo, tu już się smaży. Muszę zmniejszyć. Mokre ręce, więc nie idzie. Można tutaj włożyć, proszę Państwa, do środka i wtedy razem z tym serkiem zawinąć. Proszę, można powiedzieć, jak gołąbka. O, za dużo gadam chyba. Proszę zobaczyć. Teraz obtaczamy go szybciutko w mące. Ja nie spinam tam takich rzeczy tym wykałaczką, ale kto sobie życzy, może spiąć wykałaczką. Tu mam już Rozszczepane jajeczko, rozklepane, rozszczepane. I w bułeczkę szybciutko. Oj, zaraz będzie. Mam troszkę mało miejsca, można powiedzieć. Jeszcze raz damy w bułce. Te brzegi, które się rozklejają, można jeszcze dać do jajeczka i wtedy kładziemy na rozgrzaną patelnię. Doleję troszeczkę oleju, żeby zmniejszyć temperaturę na patelni. I drugą częścią robię tak samo. Tutaj do środka daję to masełko. Kładę tutaj. Myślę, że Państwo wiecie już, jak to dalej idzie. Tak 2-3 razy obrócić i zmniejszamy. A to już mam tutaj na 5. Jest wszystko dobrze. Tu mam od wczoraj, proszę zobaczyć, robiłam te warzywka, czyli są, można powiedzieć, stare, wczorajsze, ale będą równie smaczne. Zaraz je spróbuję, czy smakują. Wczoraj smakowały bardzo dobrze. Pyszne. Tutaj, proszę Państwa, gotuję już ryż, podam z ryżem, prawie gotowy. Devolaje się usmażą. Będzie obiadek gotowy. Może zmniejszymy nawet na 3. I tak myślę, że trzeba by było z 10 minut podusić pod przykryciem ze zmniejszoną temperaturą. I co kawałek proszę odkryć i je obrócić. Wchodzę jeszcze raz, ponieważ uważam, że te kotleciki miałam tutaj 10 minut, zostały jeszcze 3 minuty, 3-2 minuty, ponieważ uważam, że te kotlety już są gotowe. Tutaj zaczyna już troszeczkę wychodzić ze środka, jak Państwo widzicie, masełko czy serek. I to już jest dowód na to, że te kotlety mogą być podawane. Zaraz zobaczymy. Damy na talerz, rozetniemy. Niech one jeszcze tak dojdą. Ja też tak nie wiem, ponieważ ja wszystko gotuję na oko, teraz ekstra dla Państwa. Wszystko odmierzam, kroję. Ja przeważnie wiem, jak one mają wyglądać. I zaraz będziemy serwować. Niech to dochodzi. Ja nabiorę kubeczek ryżu, który również jak zawsze na sypko się pięknie ugotuje według mojego przepisu. Jest bardzo sypki. Proszę zobaczyć.
Troszeczkę go tam przygniotę, żeby mi się nie rozsypał. Z góry oczywiście to damy na talerzyk. Kto sobie życzy więcej ryżu, może wtedy więcej ryżu. A warzywa damy na koniec. Obłożymy kotlecika. Myślę, że będzie super danie. Więc tu już się kończy. Wyciągamy tego kotlecika na bok. Proszę Państwa, pokażę Państwu, ponieważ to jest bardzo ważne. Jeszcze z minutkę, tu są 2 minutki prawie, musi jeszcze jednak dojść, ponieważ w środku jest lekko różowy. Widzicie to Państwo? I tak nie może być. On musi być tak jak tutaj biały. Smakuje bardzo dobrze. A więc zaczekamy jeszcze. On był bardzo gruby, ta pierś z kurczaka. Była bardzo gruba. A więc jeżeli mamy tak grubą pierś kurczaka, musimy z 2-3 minutki dłużej przytrzymać. Nastawimy jeszcze raz na 3 minutki i niech on sobie dojdzie. Zobaczymy zaraz tego drugiego. Proszę zobaczyć. Tutaj już jest pięknie upieczony. Serek się topi od środka, jak Państwo widzicie. Nie ma nic szarego. I proszę Państwa, ja na koniec widocznie miałam za słabą temperaturę, miałam na 3,5. Zwiększyłam jeszcze troszkę gdzieś o 2/3. Także zamiast 9 mam teraz 7,5, ponieważ ten tłuszcz był widocznie może za słaby, nie był tak nagrzany, ponieważ jak ja duszę, to zmniejszam od razu po usmażeniu, żeby był ten kotlet bardziej soczysty. Obsmażyć trzeba na gorącym, ale później dusić to radzę Państwu na... Proszę zobaczyć. Podam może na łyżce, żeby było widać, że jest. Proszę zobaczyć, że jest usmażony. Nie wiem, czy Państwo widzicie tu. Nie ma nic szarego, jak tam było mięsko, jakby lekko szare. Tu też Państwu pokażę. Serek ładnie wypływa, a więc wszystko jest w porządku. Więc około, jak gruby kotlet, tak jak tutaj macie Państwo, i na patelni musi być może 10-12 minut. Dałam wczoraj, proszę Państwa, parę oliwek czarnych. Zawsze mam w słoiku.
I proszę zobaczyć, tak wygląda ten kotlecik devolay, można powiedzieć, z ryżem, z warzywami zdrowymi, duszonymi we własnym sosie. Z dwie łyżki, trzy były tylko oliwy, oleju można dodać, jak Państwo sobie życzycie, z serem, z masełkiem. A więc zapraszam do gotowania, jeżeli macie Państwo ochotę i cieszę się, że mnie oglądacie Państwo. Mam motywację Państwu znowu coś fajnego ugotować, a że tyle lat gotuję, a więc mam tyle różnych przepisów i będę skakała z deseru do przystawek, do surówek, żeby zawsze coś innego zrobić. Dla każdego coś, żeby było. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do ugotowania i do następnego filmiku.